Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, albo może nawet powinienem powiedzieć good morning. <laughs> Jest godzina czwarta trzydzieści i wyobraźcie sobie, że chciało mi się nastawić dzisiaj budzik na godzinę czwartą. Dlaczego? Bo mam dla Was niezwykły samochód. Samochód, który Wam pokażę z ogromną przyjemnością. Samochód, który nazywam księciem wśród limuzyn, no bo król jest jeden i króla na tym kanale już Wam pokazywałem. Zaraz się wyłoni zza moich pleców. Zobaczcie, jak to wygląda. Oto książę, oto duch, oto Rolls-Royce Ghost Series dwa w kolorze Mastic Blue. O tych kolorach zaraz porozmawiamy, bo w Rolls-Royce zawsze do kolorów dopisana jest pewna <laughs> filozofia i muszę Wam o tym też opowiedzieć. No potężny samochód, samochód długi na pięć i pół metra, szeroki na dwa metry, samochód, który ma mm, dwie i pół tony masy i silnik V dwanaście pod tą wielką maską. Nie mam tutaj punktu odniesienia, ale wierzcie mi, że gdybym zaparkował tutaj nawet, e, S-klasę w, e, krótszej wersji, byłaby przy Ghostie całkiem kompaktowa. W każdym razie pokazuję Wam ten samochód, e, najpierw z profilu, nie bez przyczyny. Zobaczcie na tą linię. Krótki przedni zwis. Z przodu widać maskotkę Emily, do której też podejdziemy. Ogromne koła, charakterystyczne drzwi, które zaraz sobie otworzymy. Przepiękny słupek ceny. Profil tego samochodu robi na mnie, e, naprawdę gigantyczne wrażenie. No i kolor, który najbardziej wybrzmiewa w słońcu. Pokażę Wam to na przebitkach albo w trochę późniejszych godzinach, jak to słońce już wyjdzie. Powinno wyjść, bo widzę, że niebo jest niebieskie. Mastic Blue, kolor, który nawiązuje do niewielkiej prywatnej wyspy na Karaibach w archipelagu Grenadyn, należącym do Małych Antyli, ale kolor nawiązuje również do Fantoma drugiego Continentala Prototype z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. To nie jest tak rzecz jasna, że przy Rolls-Royce możecie wymienić tylko jeden kolor, bo zobaczcie, tu jest ręczna robota. Widać? A, widać wzdłuż całego samochodu jest taki paseczek malowany ręcznie. Musicie to obejrzeć na wideo, jak oni to w ogóle robią. To jest rzemiosło, to jest, to są artyści, którzy naprawdę, mm, robią to w sposób genialny, idealny. I ten coachline, bo tak nazywają paseczek na Rolls-Royce, jest w kolorze turkusowym. E, w ogóle a propos kolorów, musicie to wiedzieć, <laughs> na Ghostie może wylądować jeden z czterdziestu czterech tysięcy kolorów, bo taką <laughs> ofertę posiada Rolls-Royce, jeżeli chodzi o ich modele. czterdzieści cztery tysiące sposobów, żeby wyrazić, że nie ma biedy w tym przypadku.
Jeżeli chodzi o ducha w tej budzie, w tym nadwoziu, to wyszedł w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli pięć lat temu, no ale doczekał się teraz faceliftingu. No i co mamy nowego w tym samochodzie? No przede wszystkim przód stał się bardziej spójny, monolityczny, oni mówią w Rolls-Royce, poprzez nową konstrukcję zderzaka. Panteon jest bardziej prominentny <laughs> i podświetlany, no bo oczywiście w Rolls-Royce takie rzeczy mamy już od dawien dawna, chociaż one też już pojawiają się chociażby w serii siedem. Emilia pozostała niezmieniona, ona jest przepiękna, możecie sobie decydować wewnątrz tego samochodu, czy Emilia ma rozkładać skrzydła, prowadzić Was i jechać na zewnątrz, czy ma być też schowana. No i zmieniły się te przednie światła, ich kształt teraz taki hmm, mniej blokowaty, mniej klockowaty. Trochę się nam to spojrzenie wyostrzyło. No i tak jak wspomniałem, bardzo gładki przedni zderzak. Zakładam też, że pojawiły się nowe wzory felg, ale te zmiany są mm, subtelne. Oczywiście rozpoznacie, że to seria druga Ghosta. W każdym razie, jeżeli chodzi o bryłę, o całość samochodu charakterystyczną dla Rolls-Royce'a, tutaj nie zaszły jakieś dramatyczne zmiany. No i w przypadku tego koloru, tego turkusowego nazwijmy go, czy nawet tak jak oni to nazywają, Mastic Blue, zobaczcie, jak pięknie kontrastują wszystkie chromy. Chromy wokół szyb, chromowane klamki, chromowany zamek, do którego można włożyć kluczyk. No i te ogromne dwudziestodwucalowe chromowane felgi z zaciskami, których teraz tutaj nie widać, ale te zaciski są w kolorze turkusowym, takim Tiffany Blue. No przepięknie im się zgodziła specyfikacja tego samochodu, także chciałem pogratulować. Oczywiście te erki, jak się jedzie, one pozostają, jak to w przypadku Rolls-Royce'a, bez ruchu. Nawet na wentylach macie oznaczenie R. Tył samochodu, linia opadająca, tu się chyba zmieniło najmniej. No i zobaczcie przy okazji chromy oczywiście, rejestracja R R R pięć sześć cztery Rolls-Royce Motor Cars Limited. Zawsze lubię te rejestracje na Rollsach, bo widzę, że ktoś naprawdę się wysilił. No i dwie końcówki wydechowe. To tędy, tymi rurami oddycha V dwanaście na dwóch turbinach, która pracuje pod maską. A pod tą wielką maską klasycznie potężny silnik o pojemności prawie siedmiu litrów, sześć przecinek siedemdziesiąt pięć litra konkretnie, V dwanaście na dwóch turbinach. W kwestii mocy jest wystarczająco. W kwestii momentu dokładnie też wystarczająco, bo jeżdżąc Rollsem w ogóle się nie będziecie zastanawiać, ile wy tu macie koni i momentu obrotowego. Nie ma to naprawdę znaczenia. Samochód jest wystarczająco szybki, jeżeli chodzi o przyspieszenie i prędkość maksymalną, parametry Patronów, czyli właścicielów Royce'a, kompletnie nie interesują. Napęd na cztery koła, skrzynia automatyczna Z F A. No i do tego niespodzianka dla niektórych, obydwie osie są skrętne. Jedną z najciekawszych nowinek technologicznych jest zawieszenie planarne zastosowane w tym samochodzie, które mm, posiada możliwość za pomocą kamer skanowania nawierzchni, po której jedziecie, i wtedy dobiera odpowiednio pracę tego <laughs> zawieszenia. Dodatkowo samochód porozumiewa się z satelitą, z G P S-em w celu dobrania odpowiedniego biegu, żeby Was tam nic nie szarpało albo żebyście, nie daj Boże, nie weszli na za wysokie obroty, jeżdżąc swoim duchem. O co w ogóle chodzi z tym zawieszeniem planarnym, czyli z angielskiego planar suspension? Chodzi przede wszystkim o sytuacje, w których zawieszenia pneumatyczne się gubiły, czyli to są takie agresywne ubytki w drodze, dziury albo, albo tory. No właśnie, więc coś takiego, może w trochę większym rozmiarze, było w stanie wybić z równowagi zawieszenie Rollsa i nie tylko Rollsa, bo we wszystkich ciężkich, dużych samochodach był taki problem. Natomiast planarne mm, powoduje, że nawet tak ostre nawierzchnie nie mają prawa wytrącić samochodu z równowagi. On ma cały czas idealnie równo sunąć nad drogą. A technicznie działa to tak, że tłumienie odbywa się przez dodatkowy amortyzator połączony pod dodatkowy niewielki wahacz zamontowany na górnym wahaczu, więc tu są i dodatkowe amortyzatory i dodatkowe wahacze. W ten sposób kontrola nad autem zostaje utrzymana. System zresztą został stworzony nie tylko po to, żeby przeciwdziałać dziurom, ale też wyeliminować albo ograniczyć kołysanie podczas nagłych zmian kierunku jazdy, na co na przykład Phantom jest bardzo podatny. Ghost już według tej technologii inżynierów nie. Co ciekawe, jeżeli patrzymy z profilu, to powiem Wam od razu, że ten samochód wychodzi w dwóch smakach. Pierwszy z nich to jest wersja krótka, ale też wersja długa, e, która wydłużona jest o siedemnaście centymetrów i dokładnie te siedemnaście centymetrów pasażerowie z tyłu dostają na nogi, czyli różnica naprawdę spora. No i jeżeli jesteście pasażerami z tyłu, macie do dyspozycji lodówkę, która oferuje dwie temperatury chłodzenia, no bo przecież idealnie szampana podaje się w sześciu stopniach, ale szampana tak zwanego vintage'owego, jakiegoś starszego, zapewne droższego, należy serwować w jedenastu stopniach. Wiadomo, że inżynierowie Rolls-Royce'a zabezpieczyli Was na taką ewentualność.
Magda od państwa Fus dała mi jeszcze do wyboru drugi samochód, bardziej, czy można powiedzieć agresywny? No nie, tu nie ma agresji, bardziej sfokusowany na kierowcę. Ta wersja nazywa się Black Badge, jest mocniejsza o kilkadziesiąt koni, ma więcej newtonometrów, no jest bardziej zorientowana na e, przyjemność prowadzenia. Przy, przypominam, że zdecydowana większość patronów, czyli właścicielów Ghosta, chce siedzieć za kierownicą, a nie z tyłu po prawej stronie, więc to jest taki driver's car, bilet wstępu do Rollsa. No ale zobaczcie, jak ten bilet wstępu wygląda. Sam Rolls-Royce twierdzi, że Black Badge jest kierowany do rebeliantów, a wersja, na którą patrzycie, dla ludzi trochę bardziej stonowanych i spokojnych. A teraz przyszedł czas na teatr. Zobaczcie. To jest klasyk, że te drzwi się otwierają w ten sposób, no nie? Ale tylne Suicide Doors. <laughs> Oddalę się troszeczkę, żeby wam pokazać, jak spektakularnie wysiada się z Ghosta. Widzieliście już te drzwi w, chociażby w Phantomie, <laughs> ale to zawsze robi gigantyczne wrażenie. I pierwsze, co was wita w tym samochodzie, to plakietka. Plakietka, na której znajdziecie napis oczywiście Rolls-Royce Goodwood, bo tam są te samochody produkowane. Jeżeli chodzi o specyfikację i kolory wnętrza, to patrzycie na Hawanę i tak zwany materiał Duality Twill. To nie jest skóra, to jest bodajże bambus w czekoladzie z tak zwanym turquoise embroidery, czyli mamy tutaj te turkusowe przeszycia, monogramy, które trochę mi się kojarzą z Maybachem, którym miałem okazję jeździć niedawno. No i przy okazji spójrzmy na sufit. No przecież tutaj mamy gwiazdozbiory i można się z dziećmi bawić, które <laughs> posadzicie na tylnej kanapie, jadąc do przedszkola czy do żłobka w zabawę, kto pierwszy znajdzie spadającą gwiazdę. Od razu na progu zresztą wita Was napis Ascendant, czyli panujący. No i jak to w Rolls-Royce. <laughs> Witam Was wewnątrz, czyli w świątyni luksusu, w świątyni, w której poczujecie się jak król niedużego państwa. No i tutaj te wszystkie drobiazgi, patrząc od <laughs> guzika czy przycisku do zamykania drzwi, klamek. Zobaczcie, tutaj wystarczy wszystko dotknąć, jest zimne w dotyku. Jakość jest po prostu uderzająca. Zestaw audio Rolls-Royce Bespoke, to jest bodajże wzmacniacz tysiąc czterysta watów i chyba osiemnaście głośników, czy nawet ten joystick do ustawiania lusterek. Dotyka się tego wszystkiego z ogromną przyjemnością. No i dywaniki <laughs> Widzicie, jak te palce się zanurzają? Dokładnie tak, tym autem aż chce się jeździć na bosaka, czy nawet tutaj kratki nawiewów. To jest tak, jakbyście grali na instrumencie dętym, po prostu coś pięknego. Dobra, wsiądę za kierownicę i pokażę Wam jeszcze to w zasadzie analogowe królestwo, bo e, przycisków pokręteł jest tu masa. Drzwi w Rolls-Royce przecież nie będziecie zamykać ręką, macie do tego dedykowane przyciski na konsoli centralnej. Wystarczy pociągnąć go do góry. Ty, co ty tak mocno zamknąłeś? Myślałem, że masz tutaj dociągi porobione. Nie no, żartuję, oczywiście zamknęły się w sam raz. Koło kierownicy w tej specyfikacji wykończone, tak jak widzicie, jeszcze w kolorze turkusowym. I masa przycisków na tej kierownicy, pokręteł, czego się tutaj nie dotkniecie w dotyku jest po prostu naprawdę genialne. Jeżeli chodzi o system, to jest system, który przyszedł tutaj z poliftowego Cullinana, czy chociażby z, ze Spektry. To już Wam pokazywałem wcześniej. System bardzo podobny do tego z B M W, ale jakoś ładniej zintegrowany w tą przepiękną przecież deskę rozdzielczą. Zobaczcie tutaj, mam nadzieję, że to widać. Może filtr, o, pokręcę filtrem polaryzacyjnym, ale tu jest coś na kształt galerii z Phantoma. W tym wypadku akurat widzimy gwiazdy, napis Ghost, no i dodatkową w środku Emily, czyli Spirit of Ecstasy, która jest podświetlana i pojawiła się pod analogowym zegarkiem. No ale jeszcze tutaj te wszystkie nawiewy, pokrętło od głośności zestawu audio obszyte skórą, tak jak w Phantomie, przyciski <laughs> zimne w dotyku, czy nawet to regulacja siły nawiewu. No przecież tutaj nie będzie regulacji od jednego do dziesięciu, tylko tak jak w przypadku Rolls-Royce'a wypada, mamy soft, medium, high and max soft, żeby Was delikatnie owiewało. No i regulacja temperatury odbywa się za pomocą dwóch e, pokręteł. Także zobaczcie, dlaczego powiedziałem, że analogowe królestwo, podgrzewanie kierownicy, wentylowanie czy podgrzewanie foteli, do tego wszystkiego znajdziecie przycisk, więc nie będziecie musieli się bujać w menu i wyszukiwać. Po prostu pamięć mięśniowa w waszych rękach zadziała i zrobicie sobie to mm, według starej szkoły. No powiem Wam szczerze, wnętrze niezwykle przytulne. Spirit of Ecstasy znajduje się również na em, pokrętle od systemu, który nazywa się zresztą Spirit. To jest wszystko oczywiście podobne do B M W, bo przypominam, że B M W jest właścicielem tej zacnej marki Rolls-Royce, no ale wszystkie detale tego wnętrza, to jak się tutaj poczujecie, no jest bardzo przestronnie. No i deska rozdzielcza już w tym wypadku całkowicie digitalowa. Ja go odpalę, pokażę Wam. O, Odpalił się kompletnie bezszelestnie. Na środku pokazuje nam prędkościomierz, a z lewej nie ma klasycznego obrotomierza, tylko jest rezerwa mocy, bo wierzcie mi, nie będziecie wchodzić za często <laughs> albo w ogóle na wysokie obroty w tym samochodzie. Wszystko rozwiązane w sposób dość minimalistyczny. Wsiądziemy jeszcze w miejsce, gdzie zapewne też spędzicie trochę czasu siłą rzeczy, <laughs> bo Rollsy słyną z rozpieszczenia pasażerów na tylnej kanapie. Zobaczcie na tą, na tą poduszkę, na to wykończenie wnętrza. Siadamy. Taki będę miał widok jako pasażer z tylnej kanapy. No i ta podsufitka <laughs> w gwiazdach. Coś pięknego. Z tyłu drzwi też przecież nie będę zamykał ręcznie, mam do tego przycisk door. Na tylnej kanapie, tak jak z przodu, obsługa infotainmentu, który pojawia Wam się z plecków tych mięsistych foteli. No i tak samo jak z przodu e, możliwość sterowania nawiewem e, i klimatyzacją za pomocą e, obszytych skórą pokręteł. Nawet te wszystkie, ależ one są cudowne e, w dotyku. Te wszystkie przyciski. No i tak jak wspomniałem, z tyłu lodówka, bo przecież tutaj na tylnej kanapie odbędzie się pewnie niejedno spotkanie, na których będziecie raczyć się szampanem. A to już w waszej gestii wybór szampana, czyli wybór temperatury, z jaką ma się wam schłodzić. Przed chwilą spadła właśnie jakaś gwiazda, ale zobaczcie nawet na, o może teraz było widać, na ten panel do operowania światłem, jak on jest wykonany. Tutaj mamy przycisk od przyciemniania i rozjaśniania rozgwieżdżonego nieba. Można je oczywiście wyłączyć, no ale jaki to ma sens? No nie po to dopłacaliście pewnie kilkadziesiąt koła, żeby te gwiazdy w waszym Ghostie wyłączać. Nawet te uchwyty tutaj, jak one są wykonane, to jest po prostu petarda. Tutaj na tym elemencie widać też elementy wykończenia z drewna. Powiem Wam szczerze, jeszcze fajniejszy to byłby mebel, gdyby te elementy drewniane się błyszczały, ale tak czy siak, zobaczcie na ten widok. Tutaj będzie siedział Wasz kierowca w jakichś sytuacjach ekstremalnych, bo przypominam, że patroni kupują Ghosta, żeby siadać za kierownicą, a nie żeby być wożonym. Ale widok, przyznacie, pierwsza klasa. Zajrzymy jeszcze do bagażnika, no bo przecież będziecie traktować Ghosta jako samochód rodzinny. No i bagażnik jest naprawdę duży. Oczywiście troszeczkę miejsca zajmuje tam lodówka, ale myślę, że tym kompletnie nie należy się przejmować. Są takie dodatkowe przestrzenie z boku, tutaj spokojnie walizki i wszystkie wasze klamoty, które będziecie zabierać, żeby pojechać do waszego apartamentu w Monte Carlo, powinny się zmieścić. Zresztą jak macie Rollsa, to przecież nie będziecie ze sobą wozić ciuchów do Monako, tylko po prostu kupicie je na miejscu.
Dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają, ale ja Wam powiem, ile kosztuje nowy Ghost. Ceny zaczynają się od dwustu siedemdziesięciu pięciu tysięcy euro netto, ale egzemplarz, na który patrzycie, to już trzysta siedemdziesiąt tysięcy euro netto, czyli jakieś milion sześćset tysięcy złotych. Jeżeli chcielibyście Black Badge'a, to jest jakieś pięćdziesiąt tysięcy euro droższy. Ghost <laughs> za kierownicą Series dwa i powiem Wam szczerze, nawet dźwięk kierunkowskazu jest w jakiś sposób relaksujący. Brzmi to tak, jakby ktoś grał na instrumencie. I wybaczcie mi, jeżeli będę dzisiaj mówił w zwolnionym tempie i nieco ciszej, będę może modulował nawet tym głosem, ale taka atmosfera, e, panuje w samochodzie. Jesteście kompletnie wycięci ze środowiska zewnętrznego i macie ochotę zwolnić, zrelaksować się i to jest chyba to, co w tym samochodzie jest naprawdę, e, bezcenne. Obsługa skrzyni biegów za pomocą tego patyka, który tutaj widzicie, całkiem przyjemnego w dotyku. Podnosimy go do góry i bierzemy go do dołu, żeby wejść na, e, drive. I tak naprawdę, co jest piękne, bo w Rolls-Royce oni zawsze wiedzą lepiej, tu nie ma żadnych trybów jazdy. Po prostu jedziecie takim samochodem, jaki został stworzony w Goodwood, chociaż tutaj ciężko mówić o jeździe, to bardziej możemy spokojnie mówić o szybowaniu, bądź też o pływaniu, e, luksusową łodzią motorową. Kojarzy mi się Rolls-Royce, e, z takimi luksusami jak na przykład Riva Aquarama. To nie jest też tak, że za kierownicą Ghosta nie doznacie żadnej nowoczesności, no bo przecież jest Apple CarPlay, proszę bardzo. E, są też porty U S B C w podłokietniku, nawet dwa, więc spokojnie naładujecie sobie jakiś nowszy telefon. Mimo tego, że w całej tej kabinie panuje jednak taki klimat, mm, gabinetu, e, prezydenckiego, czy co najmniej gabinetu premiera. Jeżeli chodzi o pracę silnika w tym samochodzie, no jest on kompletnie bezszelestny. Nie wkręcam go w ogóle na wyższe obroty, bo nie mam takiej potrzeby. Nie ma żadnych wibracji w tym aucie. Trochę, nie wiem, czy to komplement, czy nie, trochę się czuję, jakbym jechał autem elektrycznym, no bo przypominam, że w Spectre kompletnie wyeliminowali jakiekolwiek wibracje. Taka była zresztą idea założycieli tej firmy, Rollsa i Royce'a, żeby te samochody, em, dawały jak największe poczucie luksusu, żeby nie drżały, żeby nie były kopciuchami. No i dlatego też powstała Spectra, ale mówmy się, ta V dwanaście jest aksamitnie gładka, jedzie po prostu bez najmniejszego wysiłku.
Samochód z zewnątrz jest ogromny, o dziwo w środku nie wydaje się aż tak wielki, ale to jest tylko i wyłącznie złudzenie, bo ten tunel centralny i ta meblościanka, którą widzicie z przodu, drewniana, one są po prostu ogromne. To jest duże auto, bezdyskusyjnie. Przy moim wzroście, przy moich rozmiarach czuję, że siedzę w wielkim samochodzie, no może nie aż tak wielkim jak Phantom, który wygląda tak, jakby ktoś wziął w telefonie i go po prostu powiększył. Tutaj jest tak w sam raz. Jeżeli chodzi o <clears throat> prowadzenie tego samochodu, to przy pozostałych Rollsach można powiedzieć, że to jest taki driver's car. Przejeżdżałem właśnie przez tory i było czuć, że to zawieszenie, o którym Wam wspominałem, działa, bo samochód nie wpadał w takie delikatne drgania shimmy, co normalnie się działo przy tych wielkich kołach i przy tej masie, przypominam, dwie i pół tony. Tutaj kompletnie tego nie poczułem, więc sukces inżynierów w kwestii zawieszenia, brawo. I to jest to, ulica Prosta w Warszawie, czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, godzina piąta trzydzieści osiem, a ja sobie lecę Rollsem jak na latającym dywanie. czterdzieści kilometrów na godzinę i nie dbam o nic, co się <laughs> dzieje dookoła. Mam tutaj po prostu swoje slow motion. Nawet hamulec bardzo mocno wspomagany działa delikatnie. Układ kierowniczy tak samo. Jak ostatnio w Maybachu powiedziałem, że ma w sobie pewien vibe Rollsa, ta kierownica wielka, ale ona działa tak delikatnie. Wszystko, czego tutaj się nie dotkniecie, działa po prostu na wasze zmysły. Każde pokrętło, każdy przycisk jest w tym wszystkim, no to jest chyba adekwatne słowo, gigantyczne, wspaniałe wyrafinowanie. Nawet ta wskazówka od prędkościomierza, jeżeli na nią popatrzycie, to w miejscu, gdzie ona jest, tam się mienią takie delikatne gwiazdki. No, nikt nie robi takich gadżetów, takich smaczków, takich detali jak Rolls-Royce. Ten motyw gwiazd, tak jak już wspominałem, jest na desce rozdzielczej, jest na suficie, no i jest bezpośrednio na liczniku. Coś pięknego. Powiem Wam tak, w momencie, kiedy przestaniecie słyszeć ten dźwięczny dźwięk kierunkowskazu, otacza Was taka cisza w tym aucie, że macie wrażenie, że słyszycie przepływy limfy we własnym organizmie. Usłyszycie mechanizm zegarka, jeżeli macie zegarek mechaniczny. Jest niewiarygodnie cicho. Jestem teraz na ulicy Chałubińskiego, na kładce. Z tego miejsca rozpościera się widok na najwyższe budynki w Warszawie. Po prawej przed chwilą Pałac Kultury, tutaj Złote Tarasy. Ekstra miejsce, zwłaszcza o takiej porze w Warszawie. Co prawda już jest troszkę później, bo jest siódma dwanaście. Powoli miasto budzi się do życia, ulice zaczynają się zapełniać i wszyscy jadą do pracy.
Skręcam teraz w ulicę Świętokrzyską, no i powiem Wam, na każdym z tych zakrętów dziewięćdziesięciostopniowych macie wrażenie, że jedziecie krótszym samochodem, no bo doskonale działa tutaj tylna, skrętna oś i nawet na parkingach Phantomem było dużo trudniej operować, bo tamten samochód miał sześć metrów, którym jeździłem, to był E W B Extended Wheelbase. Tutaj czuć, że to auto jest bardziej kompaktowe, chociaż jak można powiedzieć, że coś jest kompaktowe, co ma pięć i pół metra długości, ale tak, da się tym samochodem jeździć spokojnie na co dzień po mieście. A teraz już ulica Emilii Plater, kiedyś chyba najbardziej dziurawa ulica w Warszawie. Na szczęście lata temu ją wyremontowali, no i przez lewą szybkę możecie oglądać Pałac Kultury, nasz najbardziej charakterystyczny budynek. A ja się turlam tym Rollsem czterdzieści pięć kilometrów na godzinę teraz i powiem Wam, nie ma auta, nie ma marki, która relaksuje mnie bardziej niż Rolls-Royce. Oczywiście jest tam jakaś konkurencja, Maybach S sześćset osiemdziesiąt, ale wygląda przy tym samochodzie pospolicie, żeby nie powiedzieć biednie. Jest też Bentley Flying Spur, który oferuje, zakładam, więcej pod kątem takiego charakteru i emocji zza kierownicy, nie nakierowanych stricte na luksus i relaks, tak jak jest tutaj, tylko bardziej na odczucia kierowcy. No, Rolls-Royce ma tutaj wersję Black Badge, o której wspominałem, która też ma dawać bardziej większy feedback od samochodu i z jezdni, ale tutaj w tym samochodzie to, jak ja jestem zrelaksowany, jak wypoczywam, to jest po prostu niepowtarzalne. Nie wyobrażam sobie osoby, która wsiadłaby ze mną w tego Ghosta i nie była zachwycona tym, jak ten samochód jedzie. <laughs> Nawet przy ruszaniu delikatnie unosi się przód, <laughs> przy hamowaniu minimalnie nurkuje. I to jest w nim fajne. To daje też taki vibe starszych samochodów z lat dziewięćdziesiątych, a nie już te bardzo zaawansowane komputerowe zawieszenia, które eliminują kompletnie body roll. Tutaj to wszystko jest i mi to kompletnie nie przeszkadza, wręcz jaram się tym. Skręcam w lewo w Jerozolimskie. Pojadę na most Poniatowskiego, na którym są trzy fotoradary, ale kompletnie ich się nie boję, bo <laughs> widzicie, jak ja tym jeżdżę. Jak dziadek, ale każdy znajdzie sobie dziadka w tym samochodzie i to jest w nim właśnie piękne. No, zestaw audio jest po prostu boski. Zawsze mówiłem, że najlepiej gra Burmester w Panamerze, ale jeździłem ostatnio Panamerą.
Może coś się tam w Burmesterze zmieniło. Teraz wracam za kierownicę Rolls-Royce'a i Rolls-Royce Bespoke z tymi osiemnastoma głośnikami na pokładzie, z tym dodatkowym wygłuszeniem, bo przecież Rolls-Royce zawsze się chwali, w Phantomie przynajmniej, że sto kilogramów dorzucili tylko i wyłącznie po to, żeby głośniki lepiej grały. To jest po prostu mistrzostwo świata i esencja tej marki, która dba o to, żebyście się rozkoszowali w motoryzacji tej luksusowej, wszystkim tym, co najlepsze. Ciężko to wytłumaczyć, <laughs> ale powiem wam tak, życie z Rolls-Royce'em jest jakby troszeczkę lepsze. Żyje się przyjemniej, wygodniej i milej. Dziękuję wam, że obejrzeliście. Było po prostu wspaniale. Jedyne, nad czym rozpaczam, to to, że muszę ten samochód oddać i miałem go raptem na dwadzieścia cztery godziny, ale co to były za dwadzieścia cztery godziny? Wspaniałe auto, uwielbiam je. Coś pięknego. Trzymajcie się. Buźka. Pa.